I dzisiejszym sponsorem tego odcinka jest Keydrop ze super skinami do gry CSGO. Oczywiście użyjcie z każdym doładowaniem kodu AdrianNils. Będziecie do tego mieli super plus 5%, będziecie mieli do tego link w opisie, a my wracamy do odcinka. Cześć, witajcie, z tej strony AdrianNils, a to jest kolejny odcinek, tym razem jest nowy sezon Fortnite, ale to jest tryb bez budowania, naprawdę, bez sensu. Ale zanim zaczniemy kontynuować, zostawcie subskrypcję i lajka pod tym filmem. I muszę wam też podziękować, bo wbiliście 71 subskrypcji. A na 100 subskrypcji robimy specjał, więc 29 subskrypcji tylko zostało do setki. Więc dziękuję wam bardzo. A my sobie tak naprawdę jeszcze wspaniale pójdziemy na solo. No i lecimy. Tam dalej, co to jest? Co to jest? Co to jest tam w ogóle tam dalej? Może mi ktoś powiedzieć, co to tam jest? To jest jakieś dziwne. Patrzcie. Drzewo. Bang, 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 bang. Ale co to jest ten dym tam? Powie mi ktoś to coś. Halo, powie. Czy by ktoś mi to powiedział? Dobra, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lecimy! Oczywiście nie wiem, jak wam się podoba mój nowy mikrofonix z Genesis. Super wspaniały mikrofon. Mogę robić na przykład takie rzeczy jak takie. I no, fajnie, nie? I jak widzicie, w ogóle, tak jak wam, bardzo dobrze wam idzie znowu w subskrypcjach. Znowu mnie zachęciliście mnie do nagrywania. I skoro jest tryb bez budowania i jest nowy sezon, to trzeba z tego nagrać film. Bo to jest w końcu kanał gamingowy, tak? Więc tutaj są gamingowe rzeczy. Wszystko co możliwe, filmy o grach. Oczywiście też za niedługo będę robić się filmy nie 720, tylko Full HD. I wtedy będzie normalnie jeszcze, będę FIFA nagrywał, będę Plants vs Zombies i takie inne fajne gierki. Więc wiecie, polecam. O, skrzynka! Dobra, otwieramy, robimy opening, bierzemy wszystkie rzeczy i co? Mamy skrzynkę! Mamy skrzynkę, więc jest super. Otworzymy sobie te drzwi, ale tam były tylko same naboiksy. Tutaj oczywiście nic nie będzie. To trochę nawet uszkodziło to, a to przecież jest do latania. Tutaj jeszcze szybko, oho, itemy. O, skrzynka, dobra. Bierzemy wszystkie itemki szybko. Dobrze.
Okej, tutaj też nic takiego nie ma. Tu też nie. A tu? Tutaj też takiego nic mamy, ale już cały ekwipunek. I teraz sobie tak wyjdziemy stąd. Patrzcie. Tak sobie stąd wyjdziemy. Tak się to robi. Albo dobra, tak to już sobie zrobimy. Tak taktycznie. Tam widzę, tam jest jakaś chmurka. Jest pokazana, więc my sobie tam myślę, że możemy sobie pójść. Tu tam u góry. Dobra, patrzcie. Pyk, myk. Dobra, i siema. Kim ty jesteś? Masz takie coś dla mnie? O, kupię. Kupię. O, ajajaj, kupiłem sobie dwa. Nie, kupiłem jedno. No skoro mam dwa takie same itemki, mam przynajmniej takie epicki. I co mi jeszcze chciałeś, coś mi jeszcze chciałeś powiedzieć? Nie? Ja w to nie wierzę. Nie, no ja sobie stanąłem na dach, a ten co? Tak się nie robi. Ten tryb zero budowania to jest naprawdę totalna tragedia. Totalna. Jak mogli takie coś zrobić? Jak mogli? Patrzcie, czemu ten kamień jest tak trudno do rozwalenia z czegoś takiego jak tego? Powie mi to ktoś. Mam tylko cztery te na tym. Patrzcie, pyk, pyk. Bo w sumie i tak nam to jest do niczego potrzebne. No i sobie lecimy, nie? 5, 4, 3, 2, 1. No i jak myślicie, gdzie to chcecie polecieć? Ja bym chciał, w sumie tak myślę, o, do tej Basie. Dobra, chodźmy do Daily Bugle. I sobie teraz wysiadamy. Tam sobie polecimy, tam na pewno coś będzie ciekawego, myślę. Bo czemu by nie? Tam na pewno są same ciekawe rzeczy. Nic innego nieciekawego tam nie będzie. Same wspaniałe rzeczy. I no. Nice. Też robię streamy na Twitchu, polecam serdecznie. Twitch TV AdrianNils. Taka mini reklama. Okej, mamy już blisko. Ale chyba nie wyląduję dokładnie tam, gdzie sobie to wyznaczyłem. Bo ta gra mnie nie słucha, tylko oczywiście musi po swojemu ta gra zrobić. Bo czemu ja? Czemu mnie musi ta gra słuchać? A po prostu... A, możemy sobie tam iść. Patrzcie, jak lecimy. Pyk. Lecimy!
I tutaj wysiadamy. O, dobra, jej, uff. Dobra, ta pajęczyna mnie tu uratowała. Dobra, mam skrzynę. Dziękuję, mam dużo expika. Mam jeszcze bandaże. Tutaj będziemy mogli... Będę sobie łowić łyby. Profesjonalista w łapaniu ryb, który tutaj sobie wejdzie. Jeszcze sobie szybko ogarnąć te itemy. Jeszcze tutaj sobie to otwórzmy. Tu jest jeszcze kolejna skrzynia, nice. No za niedługo jeszcze nagram Minecrafta, myślę. Będzie też hardcore. Będziemy hardcora przechodzić. Hardcore jest niestety jakimś trudnym trybem. Mało kto, ale tak będę się starał grać w tego hardcora, żeby jak najlepiej mi poszło. Naprawdę. Na razie widzę tutaj wspaniałe itemki. A my sobie jeszcze tutaj przeszukać to trzeba. No tutaj dużo rzeczy się kryje. Dobra, nice. To jeszcze sobie mógłbym wziąć. O, bananek! Siema, bracie! Mój bananku! Bananek, co ty masz? Egzotyczne rzeczy! Dobra. Kupiłem to. Bananek. Dzięki, banan. Dzięki ty, mój bracie bananku. Jesteś najlepszy. Naprawdę. Uwielbiam ciebie, bananku. Jesteś moim bratem w Fortnite. Więc to jest wspaniała osoba. Naprawdę. Najbardziej wspaniała osoba w Fortnite to jest pan Bananek. Musicie go lubić, bo ja go też lubię. Więc no. O, kolejna skrzynka, nice. Pyk, pyk. I jeszcze może nie, tego nawet nie mam jak na razie użyć. I mogę sobie na pajęczynę. Oj. Co? Dobra, na pajęczynę. Co jest z tym tutaj grane? Skoro ja tam skaczę, to czemu ta gra decyduje po prostu gdzie indziej mnie wywalić, kiedy ja idę tutaj na dach? Wspaniale! Zginąłem. Skacząc! Super. Po prostu super. Spodobał wam się odcinek? No to subskrybujcie z dzwoneczkiem i zostawcie lajka pod filmem. A ja wam życzę dobrego dnia. No i co ja jeszcze wam powiem? Pa.